Pierwsze spojrzenie <clears throat> to jest pierwsze ujęcie migawkowe, jak gdyby. Ty naciskasz migawkę imperatywu wewnętrznego i robisz pamięć. Ja też to oglądam, potem robię z tego odbitki, dopiero potem się przyglądam, że piękna jest ta warstwa malarska, ta krata, te budynki są przepiękne rzeczy. No, to warte jest zatrzymania, że ta wrażliwość człowieka tak się potwierdza w tym otoczeniu, które jest. Ja mam wyobraźnię, rozbudzoną nadmiernie wyobraźnię, która jest sukcesem, ale jest i klęską jednocześnie. Bo jak ja widzę robaczka na ziemi, to ja się staram zrozumieć, o czym on myśli, a jednocześnie jeśli ja widzę, powiedzmy sobie, na cmentarzu ludzi zapłakanych, to dla mnie też wielki dramat. I staram się zrozumieć, no teraz w tej chwili ta dyskobolka, która się też umarła, i to dla mnie też jest zastanawiające, że jak to się dzieje, prawda? W roku 40 przyszedł do mnie ten właśnie syn tej pani, Żyd miejscowy, oni się zajmowali handlem mięsem, zdaje się, bardzo biedna rodzina, mieszkająca w takiej ciasnej klitce i tak dalej. I mówi, słuchaj, zrób nam takie, oni nie wiedzieli, że ja robię zdjęcia, zrób nam takie zdjęcie do dowodu. <clears throat> Ja mówię, jak do dowodu? No do dowodu. Ja przecież ja nie potrafię, bo ja mam aparat 6x9, to wykluczone. No ale może jednak. Ja najpierw powiedziałem, to się nie da, potem się zastanowiłem i zrobiłem zdjęcie 6x9, tak żeby potem wyciąć połowę klatki, żeby to było mniej więcej wielkości 3x4, który pasuje do dowodu czy coś. I zrobiłem to zdjęcie, im oczywiście dałem. Za pół roku czy tak rozstrzelali, wypędzili, a to był taki starszy Judenrat, on ma taką opaskę na ręce tutaj, Juden, taki starszy tych Żydów. No. To jest dramatyczne, no coś okropnego. Jedno ze zdjęć, które robiłem w latach 50., które moim zdaniem przetrwało jak gdyby próbę czasu w tym rydwanie zdjęć coraz to innych, to jest zdjęcie z lat 50., kiedy ja intuicyjnie jak gdyby fotografowałem to, co robi na mnie wrażenie. Jest to zdjęcie gliwickiej starówki, ale przed odnowieniem. Przed odnowieniem. Ten klimat tych szarych ścian, tam ta wieżyczka ratusza, te deski jakieś i szpary i tak dalej, robią na mnie znakomite wrażenie. To jest takie, jak udawało się czasami tym impresjonistom coś takiego zrobić i tak dalej. Oczywiście ja to przesadzam, bo to jest moje zdjęcie, dlatego mam prawo do błędu. No i rozumiesz, i to zdjęcie teraz powiększone tak wygląda. To jest to samo.
Która cechowała wszystkich genialnych Polaków. Przecież socjalizm polski to był Krzywicki, to był, słuchaj, to był przecież Wojciechowski, to byli genialni Polacy, genialni Polacy. I u niego ten socjalizm się łączył właśnie z wyzwoleniem, a jednocześnie miał takie podłoże też bardzo może nie erotyczne, ale takie jak gdyby kobiecolubne. I jak ja widzę na te jego zdjęcia, te wszystkie wariacje na temat ostrości, nieostrości, wiesz, o co chodzi, to co robiła Karolina, to ja doskonale wiem, jakim on to robił aparatem, bo ja przy tym, ten aparat jego też widziałem. To był taki aparat, jaki ja mam w szafie. No, któraś z tych dużych kamer dużego formatu, 9 na 13, coś takiego. I tam, ponieważ miał długą ogniskową, to tam ta nieostrość była jednym ze źródeł kreacji, bardzo subiektywnej, bardzo wąskiej i bardzo ciekawej. I te wszystkie zdjęcia, pozornie takie tylko, wiesz, błyszczące, zamazane, mają olbrzymi ładunek erotyki. Moim zdaniem, oczywiście ja się mogę mylić, ale tak mi się zdaje. I dlatego na tym polega ich urok, że jak gdyby teraz nie musi być zaraz pokazana cała anatomiczna, prawda, uroda tych rzeczy. Tylko on właśnie poprzez takie mazanie, dotykanie, dużo tego jest. Dużo, nie wszystkie, ale dużo tego jest. W latach 60. <clears throat> pojechałem do Katowic, wiedząc, że tam jest tłumacz z języka czeskiego na polski. Potrzebowałem jakiś dokument przetłumaczyć, rodzinny, coś takiego. I tam dowiedziałem się, gdzie, wchodzę do mieszkania i tam jest taka scena. Siedzi taki bardzo gruby mężczyzna, nieruchawy zupełnie na łóżku, nie bez ruszania się, i koło niego takie małe dziecko pięcioletnie się kręci. On to dziecko bierze, głaska, kocha, to jest jego jakaś wnuczka. Nie? <clears throat> I oczywiście on, rozmawiamy o tym tłumaczeniu i tak dalej, ale ja w miarę postępu tej rozmowy z nim widzę, jaką on straszną kolej przeszedł. On się znalazł w Katowicach, mimo że to była niemieckie przecież Rzesza była i tak dalej, gdzieś pochodzi ze Lwowa i tutaj jest tak okropnie nawodniony, taki jest gruby, że on nie wytrzyma, on sam twierdzi, że on tylko patrzeć umrze. Ja już potem nie sprawdzałem, czy to się rzeczywiście spełniło. W każdym razie ta jego przepaść fizyczna z tą niewinnością tego dziecka, którego tam... Ja to mam zdjęcia również z tym dzieckiem, on i tak dalej. Nawet gdzieś adres miałem, zrobiłem te zdjęcia. I to jest właśnie jedno z takich zdjęć, gdzie jego ta okrągła twarz i to z tyłu to lustro. Nawet nie wiem, jak on się nazywał. Taki ludzki los anonimowy.